Witam Państwa bardzo serdecznie, Król Pustkowia, kłaniam się. No i drodzy Państwo, to co Państwu dzisiaj powiem, to jest kontynuacja planu mającego ostatecznie doprowadzić Europę, no a w szczególności Polskę, bo ta Europa to mnie mało obchodzi, jakieś tam kraje imperialne, prawda, mało mnie interesuje los takiego kraju na przykład jak Niemcy, jak Anglia czy Francja, ale Polska mnie interesuje. To jest ten plan zniszczenia, zaczyna się posuwać, zniszczenia rolnictwa europejskiego. Myśmy o tym mówili na kanale, oczywiście już wielokrotnie. Wszyscy wiemy, jak ta sprawa wygląda, ale teraz zobaczcie, co się wydarzyło. Unia Europejska i Ukraina osiągnęły porozumienie w sprawie kompleksowej strefy wolnego handlu, prawda? D C F T A w skrócie, to ważny krok na drodze do głębszej integracji gospodarczej Kijowa z Brukselą. Kijów, który nie należy do Unii Europejskiej. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen podkreśliła, że Ukraina pozostaje integralną częścią europejskiej wspólnoty i jest wspierana na drodze do pełnej akcesji. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku handel Unii Europejskiej z Ukrainą reguluje system tymczasowych autonomicznych środków A T M, który po rosyjskiej inwazji umożliwił zniesienie ceł na ukraiński eksport rolny. Dzięki temu ukraińskie produkty, takie jak zboże, kukurydza, jaja i drób, miały niezakłócony dostęp do unijnego rynku. Ja Państwu tylko przypominam, jakie są utrudnienia dla polskiego przedsiębiorcy, czy polskiego nawet rolnika, hodowcy, który chce wejść na rynek europejski, bo przecież ten handel, wolny przepływ towarów i usług miał być podstawą, fundamentem, prawda, Unii Europejskiej, a tu się okazuje, że Francja wymusiła na Unii Europejskiej takie postanowienia, że Polacy produkujący łososia w Polsce, hodujący łososia, nie mogą go wprowadzić na rynek europejski, bo to zagraża, prawda, pozycji rynkowej Francuzów, którzy także łososia hodują i sprzedają w Europie. Stwierdzono zatem, że polski łosoś jest niewłaściwie mrożony, nie tak jak sobie Unia Europejska życzy, i wyrzucono Polaków z rynku. Ale tutaj mamy wprowadzanie systematyczne, prawda, produktów rolnych ukraińskich na rynek europejski. Komisarz do spraw rolnictwa Christoph Hansen nazwał A T M wyjątkowym narzędziem, jednak nowa umowa ma zapewnić trwałe i zrównoważone ramy współpracy. W jej ramach Unia Europejska chroni wrażliwe sektory rolne, dbając o stabilność rynku. Porozumienie spotkało się z oporem, zwłaszcza we Francji i w Polsce. Rolnicy w tych krajach protestowali przeciwko wzrostowi importu ukraińskich produktów. Ale to sobie mogą, prawda, tam protestować, bo tam Tusk nie będzie nikogo słuchał.
On realizuje pakt migracyjny, prawda, niszczenie polskiego rolnictwa, ukrainizacja rolnictwa europejskiego, tutaj Mercosur, ale tu jest faworyzacja, drodzy Państwo, Kijowa. Ja Państwu powiem, o co dokładnie chodzi. Choć y, pełny tekst umowy nie jest jeszcze dostępny, to Ukraina zobowiązała się do stopniowego dostosowania standardów produkcji rolnej do wymogów Unii Europejskiej do dwa tysiące dwudziestego ósmego roku. No jakie tam standardy mogą być w tym technicznym, prawda, zbożu na przykład ukraińskim, to ja nawet nie chcę myśleć. Podejrzewam, że to bardzo podobnie jak umowa Mercosur. Wiecie, jaka tam chemia z tego Mercosuru trafi na wasze stoły już za niedługo. Ho, ho, ho. Wprowadzono mechanizmy pozwalające na reagowanie w sytuacjach zakłóceń na rynku. Kontyngenty importowe dla wrażliwych produktów takich jak jaja, cukier i pszenica zostaną zwiększone, lecz pozostaną poniżej historycznych poziomów, aby chronić producentów unijnych. Ja, drodzy Państwo, w to nie wierzę. Ukraina zgodziła się także na zwiększenie importu wieprzowiny, drobiu i cukru z Unii, co ma wspierać rolników, zwłaszcza w krajach graniczących z Ukrainą. To jest wszystko kit, to jest wszystko, drodzy Państwo, bełkot. Ale teraz zwróćmy uwagę, bo tutaj mówimy o umowie Ukrainy z Unią Europejską, ale drodzy Państwo, Ukraińcy nawet nie zarabiają na swoim zbożu, na produkcji żywności, bo tam są tylko agroholdingi i korporacje żywieniowe będące w rękach ludzi jakich. No nie wiemy, no jak jest firma zarejestrowana na Cyprze, na pana Zdzisia, to kto stoi za tą firmą, kto nią kieruje? No zakładam, drodzy Państwo, że są to właśnie te elity. Te elity sobie tam stoją, e, prawda, zabezpieczyły sobie teren ukraiński, produkują tam żywność, bo żeby ta, e, prawda, ta żywność jeszcze pozwalała e, na to, żeby Ukraina mogła zarabiać, czy sama siebie finansować w trakcie konfliktu na e, Ukrainie, to byłoby to zrozumiałe. Ale tam zarabiają tylko koncerny. Tylko koncerny, drodzy Państwo. I te transporty z Ukrainy, czyli Ukraińcy nie zarabiają na własnym zbożu, ale te transporty z Ukrainy wyjeżdżają stamtąd przy aprobacie czyjej, drodzy Państwo? Putina. No bo jeśli, drodzy Państwo, jeśli można zaatakować każdy cel, jaki się tylko chce, nie wiem, yy, nawet drony, jakieś rakiety, tam bomby, pociski spadały na yy, muzeum na przykład Szuchewycza gdzieś tam w Kijowie. Yy, Można naprawdę opracować celne trafienie w jakiś tam strategiczny punkt gdzieś tam na mapie yy, kraju. To już takie działania wojskowe nie robią na nikim wrażenia, po prostu tym już zajmują się algorytmy, komputery. Więc wyobraźcie sobie, że gdyby Putinowi zależało na tym, żeby zniszczyć taki jeden czy drugi transport zboża, żywności wyjeżdżający z Ukrainy, to przecież taki pociąg zostałby wysadzony, storpedowany w powietrze w jednej chwili. A tu się okazuje, że to przy aprobacie Putina się odbywa, czyli agroholdingi będące w rękach oligarchów, tak to nazwijmy, ale w dużej mierze także Stanów Zjednoczonych, Mogą sobie tam w sposób niezakłócony pracować, bo tam jest bardzo żyzna gleba, nie zapominajcie. Tam jest, na Ukrainie jest cztery razy lepsza gleba jakościowo niż w Polsce. W Rumunii na przykład jest gleba dwa razy lepsza niż w Polsce, więc agroholdingi sobie tam, prawda, wytwarzają żywność przy aprobacie Putina, za jego zgodą także ta żywność zalewa rynek europejski. Kto mi teraz powie, że Putin nie macza w tym paluchów, że ta żywność jest tutaj, yy, prawda, wwożona i, i się nią handluje? No drodzy Państwo, układ to jest układ, yy, więc yy, ja mówię, na tym interesie zarabiają też yy, Stany Zjednoczone. Na pewno znajdzie się jakiś delikwent, który tam swoje paluszki macza, a tutaj mamy umowę, drodzy Państwo. Wyobraźcie sobie, taką umowę się podpisuje z Ukrainą, która niczego nie ma tak naprawdę. Bo Ukraina została zajęta, przejęta. Przecież to jest kraj nie tylko zdemoralizowany z taką ilością, prawda, łapówkarstwa, korupcji, bandytyzmu, że to się aż w głowie nie mieści, prawda? Oni tam nie mają niczego i teraz dodatkowo jeszcze zostali, prawda, skolonizowani przez Stany Zjednoczone, które żerują na tych surowcach, które tam się znajdują. Mówimy tutaj o tych rzadkich metalach potrzebne, do, te metale są do napędzania, prawda, tego nowego wyścigu zbrojeń, kto tam zgromadzi więcej tych rakiet, prawda, żeby można się było znowu postraszyć, wypuścimy czy nie wypuścimy, zrzucimy bombę czy nie zrzucimy. Taka jest retoryka obecnie wojenna. Ale drodzy Państwo, tam nic nie ma na tej Ukrainie. Zdajcie sobie sprawę, a Unia Europejska podpisuje umowę z Ukrainą. Przecież to państwo nie istnieje, to, to jest państwo wydmuszka. To niech lepiej powiedzą, z kim oni podpisują tę umowę, prawda? No bo to by było najlepsze, drodzy Państwo. No ale tu się okazuje, że ludzie, niektórzy uwierzą jak zwykle w te mainstreamowe ścieki, które się im poda. Umowa z Ukrainą. No jaka umowa, drodzy Państwo? Nie ma żadnej umowy, to jest jeden wielki bełkot, to jest ściema zwykła. Ale przy okazji, że my także należymy do Unii Europejskiej, nie wiem po co, no to odbije się to na nas, bo ten polski właśnie rolnik, od którego król Pustkowia kupuje w zasadzie wszystko z takich rzeczy no, podstawowych, jeśli chodzi o prowadzenie gospodarstwa domowego, bo i warzywa, i mięso, i owoce, prawda, co jest dostępne, i przetwory mleczne, i sery, prawda, serek biały, pyszniutki na sernik, to jak gaździna zrobił, o, ho, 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 ho. Cud. No ale za niedługo już tego nie będzie, drodzy Państwo, bo będziemy tutaj mieli ukraiński blask, a w zasadzie nie ukraiński, bo to już nie Ukraina, bo to, yy, prawda, korporacje żywieniowe wprowadzą nam techniczne yy, zboże, żywność zatrutą.
Coś obrzydliwego w moim mniemaniu. No ale, drodzy Państwo, cóż my możemy zrobić? Co możemy poradzić? No nic. Przecież skoro się nie namawia Polaków do wyjścia z Unii Europejskiej, jeśli tacy politycy na przykład obecni w tej zaplutej fałszem Konfederacji nic o tym nie mówią, jest tylko jeden człowiek w Polsce obecnie, pan Grzegorz, który ma zakaz wstępu do Sejmu, yy, zakaz wystąpień w Parlamencie Europejskim, no to drodzy Państwo, jak to ma wyglądać? Co z tego, że przyjdzie, co Zajączkowska tam przyjdzie w parlamencie albo Bryłka i powie, nie zgadzamy się, nie zgadzamy się, to się nie zgadzajcie. Co z tego, że, że się nie zgadzają? No patrzcie, co oni robią. Na naszych oczach znowu w białych, prawda, rękawiczkach sprzedają truciznę. No i mamy, czy tego chcemy, czy nie, ponowne ukąszenie. Pozdrawiam Państwa bardzo.